Da, idź.
Dobra, jesteśmy po przejściu yy, tego. Dobra, raz, dwa, trzy.
Nie.
O. Tajemnicze. Ej, tam jest drabinka. Na nią trzeba chyba wskoczyć.
Nie.
Dobra, teraz szybko. No.
Oż kurde, woda. Ej, dobra, nie klep, nie klep mnie. A!
No kurde, to jest trudne. Ej, to całe, wszystko od nowa trzeba robić? No nie. My tu wcale sobie nie ułatwialiśmy. W żaden sposób sobie tu nie ułatwiliśmy tej mapy. No. Co nie Amper?
No.
Się to słowo Amper kojarzy z Gimper. Ale dobra.
A mi jakoś teraz dopiero. Okej, jestem.
Ja też? Kurde, to jest ciężkie. Jak ty to przepływasz?
Po prostu musisz iść, jak jesteś tam na samej górze.
Co?
Musisz iść, jak jesteś na górze tej wody. No i patrz.
Aha, tak się odbijać masz. Kurde mać! Co, już cheatujesz, nie? Ej, czemu tam nie ma checkpointa? O, Game mode!
<laughs> Nie, no nie.
Ja jeszcze w ogóle nie używałem game moda. Nawet żeby zobaczyć tą mapkę, nie używałem game moda. Nawet nie patrzyłem.
No właśnie, przechodzimy to pierwszy raz i nawet nie wiemy, co tu będzie.
No. Ej, czy tak dało się przejść? A nie. No ale wiecie, no... Y, Amper musi cheatować, sobie cheatował pa, y, tego patyk na notepad pewnie dziesięć.
Dwa to jest. Więcej się nie da.
Ej, coś mnie wypcha... No jaka babka. No i wiecie, ja chcę się chwalić, ale będę nagrywał też odcinki z G T A pięć, z FIFA piętnaście. Nie klep mnie! No i postaramy się jeszcze kogoś tutaj ściągnąć. Wiedziałem, że ty chcesz mnie klepnąć. Dobra, już się nie klepiemy, dobra? Jak tam zaskoczyć?
Dobra, posuń się. Normalnie. mister Loba Loba. <laughs> Ten sunie, kurde, byle jak. Żeby było.
Ej, stary dzieci!
What? Teraz da, da w tym miejscu say what?
O, checkpoint. Kolejny checkpoincik. Myśl checkpointa. Ululu! <laughs> Weź mi to włącz!
Ty to wyłączyłeś?
No i brawo!
<laughs> Ej!
Ja wypadłem z mapy.
<laughs> Dobra.
Dobra, game on. Tepnij się. E, posuń się.
Game mode.
Posuń się.
Ej! Dobra, sorry was, że na odcinku my cheatujemy, no ale takie jest życie.
No no, znikło. Zniknęło. A co na kreatywie?
Jestem... No <laughs>
No żeś to wyłączył!
serio? Dobra, muszę użyć game moda.
Dobra, nie cheatujemy.
Dobra, już zero. No cheat plus.
Zrobię... Nie. Czemu to się tak szybko ten zwalnia wszystko?
Ej, to się cheatów zepsuło się. Zbugował się klocek. Płyń do góry. Ej, da się tam na samą górę to płynąć? Zobaczymy to na odcinku. I... Ej!
Jesteś z tym? I mnie nie ma?
Ej, ja się tu pobawię, bo tu można porozwalać to.
Chodź tu!
Jestem tu. Dla ciebie to jest trudna mapka. Musiałeś takie trudne zrobić. Nawet nie wiem, nawet nie wiem ile trwa odcinek. Pewnie gdzieś z dwadzieścia minut.
No to będziesz musiał na party.
No, ten odcinek będzie na partykuły podzielony.
Dzięki. Pana to nawet nie doskoczy, a to już się ten wysuwa. Czekaj, ja coś muszę zrobić.
O, creative, creative mode. No, całe życie y, Ampera.
Całe życie na game modzie.
Zapamiętałem.
Ten już tam cheatuje z blokami. Ej! No nie, spadłem, bo to się nie wysunęło. Nie ma tak.
Nikt nie wie, co ja robię.
No i...
Dobra, ej, już!
No, mówiłem Amperowi, y, a może ty byś nagrał z tego odcinek? On mówił, nie, bo po co? Ja nie potrzebuję widzów. Oni są nikomu niepotrzebni są widzowie.
Nie, po prostu... Po prostu, po prostu ty masz zero...
Liczy się hajs z YouTube'a. Liczy się hajs z YouTube'a.
Ja po prostu... Po prostu ty masz zero widzów, a ja mam dwa.
Ja mam jednego subskrybenta. Ty masz dwóch.
No to ja jestem. I to jestem ja.
A ty masz dwóch. Jeden z nich to jest yy, twoje konto, a drugi to jestem ja.
Nie, ten, ten drugi to nie jest moje konto.
Ten drugi to jest jego kolega z podstawówki.
No ty też jesteś w podstawówce, więc... Jest! Nie włączyłem to czego checkpointa! Nie ma cheatów, dobra. To był checkpoint, ja tam byłem i nie włączyłem go.
<laughs> Ha.
<laughs>
Czy zdąży? Czy Amper zdąży? Ej! Tego nie da się wyłączyć!
Zrąbałeś. Dobra, to już.
Ej, to się zepsuło, zepsułeś to.
Nie, ja to właśnie naprawiłem. <laughs>
Ta.
Dałem, że to się nie tak szybko wysuwa.
To się w ogóle nie zasuwa.
Zasuwa się!
Nie?
Teraz jest zasunięte.
Wcisnąłeś checkpointa?
Tak. Karetka w tle, G G.
<laughs> Sorry za to.
Oba!
Sorry, sorry.
No, so, sorry, że ktoś jest ranny. Debil.
Sorry, że ktoś umiera.
Sorry, że jakiś burak jest ranny i dlatego oni jadą. Pff, po co?
Ej! Nie ma tak. Ja idę do checkpointa, chociaż tam jeszcze nie doszedłem.
No to se jedź, przecież jest otwarty checkpoint, to możesz sobie wchodzić.
Gdzie ty już jesteś?
Za tobą. <laughs> Nie!
Oła, popchałeś mnie! Jaki cheater!
Nie popchałem cię!
<laughs> Popchałeś mnie.
To nie da się...
<laughs>
No czekaj, a tu!
Spokojnie wskocz na górę? On pisze.
Da się, da się wskoczyć.
Dobra, i te pojedynki będą ja versus Amber. Będą się pojawiały na naszych obu kanałach, chociaż głównie to będzie na kanale Ampera, bo ja jeszcze muszę coś ogarnąć.
Albo wiesz, co będziemy robić?
Co?
Jak ja robię sprint parkury, nie?
No.
To ty wejdziesz na jedną, na to, znaczy ściągniesz sobie tą mapkę.
No.
Też nie.
I co, na czas?
No, chciałbym tak, ale że na przykład tak, na, tak jakby na podzielonym ekranie, że twoje wideo i moje i ten.
Tak się nie da?
To byś musiał mi dawać te filmiki, żebym ja je robił.
No spokojnie, mogę ci dać moje filmiki.
Ten do tego jakaś muza. Tu, tu.
I wanna say you pika, ka, ka, you pika, ka, ka, you pika.
Mam, Jupi.